Siemanko, z tej strony Robertoska i dzisiaj jesteśmy w mojej kuchni. Nie chcę za dużo pokazywać, ale pokażę wam jedną rzecz. Widzicie to? Widzicie? Widzicie to, co nie? To jest efekt, jeśli położysz na talerz M M S K. Lepiej to działa ze Skittlesami. I zalejesz dookoła grządkiem. Tak wyjdzie. Patrzcie. Tego dla was obrócę. Jak widzicie, to jest trochę, chyba, nie widzicie, ale tam jest trochę czekolady, no widzicie. Czekaj. Obrócę ją dla was. Wrócimy po przerwie, jak ją obrócę. Wróciliśmy po przerwie, jak widzicie, odwróciłem tego M M S ka. No, lepiej to by działało, jeśli na tym talerzu dookoła, tutaj o tak, dookoła, tak dookoła, cały czas, tak dookoła, ułożylibyśmy Skittlesy różnych kolorów, to wtedy by tutaj tak farbowało do środka i po środku by się te kolory zmieszały i by miały takie mieszanki, no. A więc jeśli chcecie to zrobić w domu, no to ym, uważać, ale można zrobić. Jak tu już widzicie, on jest cały z czekolady, już wybarwiłem go. No i teraz mam żółtą wodę, no. No, a więc to jest taka fajna rzecz też do pranków, że y, jeśli chcecie sprankować kolegę, że to na przykład, nie wiem, jakiś sok z lemoniady albo z czegoś tam dobrego, no to najlepiej zrobić coś takiego. Tylko nie wiem, czy to jest do jedzenia, więc... Więc <laughs> zróbcie tak, żeby tego nie pił, tylko żeby się nabrał i schował to na przykład do lodówki, a w nocy wy to wyciągniecie i wylejecie i, i będzie mieć tam pustą szklankę. I włożycie tam kostki lodu, że niby zamarzło, nie? To będzie dobre, <laughs> taki prank. Ale nie pijcie tego, nie wiem, czy to jest do, do picia, ale nie wydaje mi się, że jest do picia, bo grządek i memeski to się wydaje, że do picia, ale nie jestem pewien, więc nie próbujcie tego pić. Nie próbujcie. Z dala od zwierząt. I ten odcinek nie jest na to, żeby skusić was, żebyście to pili, tylko po prostu, żeby tak wam pokazać, bo odkryłem to niedawno. Jak chcecie, to potem jeszcze zrobimy, albo w tym odcinku zrobię pauzę i potem jeszcze dodamy inny kolor. Co wy na to? No to albo, no to na razie robię pauzę. Do zobaczenia po przerwie. Jak widzicie, jednak wróciłem po przerwie i ten M M S, no, już wrzuciłem zielonego. Nie wiem, czy się będzie barwować. Wrócę po przerwie, jak się zabarwuje. Ciekawe, czy ten kolor na dole się zmieni. Do zobaczenia po przerwie. Po przerwie, jak widzicie, już nas kolejny M M S-ek zaczął farbować. Dolałam trochę grządku specjalnie.
No, jak widzicie, tamtego już usunąłem. I ten niech się jeszcze pofarbuje. Jak widzicie, kolor już się zmienia. Ale wrócimy po przerwie, jak się cały wyfarbuje. No, do zobaczenia po przerwie. Oj, tam wiem, wiem, robię dużo tych przerw. Ale muszę. To na potrzeby odcinka. A tak w ogóle, widzicie tego M M S-a? Co się z nim stało? Wygląda jak po drugiej wojnie światowej. No. Tak już mówiłem, sorry, że robię tak dużo przerw, ale nie chce mi się czekać tak długo. No to do zobaczenia po przerwie. Wracam na chwilę po przerwie, dolałam trochę zimnej wody i nic się nie stało. A więc wniosek mamy z tego taki, że po M M S-kach z ich wnętrza zostaje tylko napis najczęściej, najdłużej. No bo tylko napis został i jeszcze takie resztki, no. No i sorry, że robię tak dużo przerw. Do zobaczenia po przerwie. Siemanko, wróciliśmy po przerwie. No i jak widzicie, powstał taki, powiedzmy, jasny, jasny zielony, no. Jeszcze trochę pomieszam, może coś się stanie. Nic. To dodam zimnej wody. Do zobaczenia po przerwie. Do zobaczenia. A kurde, co ja mówię? Ja już chciałam <laughs> mówić do zobaczenia po przerwie, bo tak dużo robię tych przerw, a my tu się witamy po przerwie. Tu mamy mój kubek z zimną wodą. Już dodajemy troszkę i mieszamy. Tylko jeszcze to wyleję. Okej. Mój kubek jest pusty. Teraz mieszamy. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. I co się stanie? Nie. Ale jak widzicie, można tak sobie mieszać kolory. I może jakbyście tutaj dookoła ustawili M M S-ki, to by może wyszło takie, nie M M S-ki, tylko takie skittlesy, wiecie. Że tak dookoła, to by może wyszło takie, że tu się barwuje, tak? Jeśli ktoś nie widzi, jaki to kolor, no to sorry, spróbuję coś zrobić, nie mogę. No, to więc to jest kolor taki jasnozielony, tego nie widać, wiem. No ale tak można zrobić taki, jeśli ktoś chce się pobawić, na przykład, nie wiem, w naukowca, co wynalazł Mikster Zombie i chcecie mieć taki kolor, to uży-, użyć M M S K koloru pomarańczowego i zielonego i trochę zimnej wody dodać. Ym, woda, ogólnie ta woda jest zimna. No. Spokojnie, to jest tylko woda i, i kawałek M M S-ów, ale nie wiem, czy to jest jadalne. I proszę tutaj mi nie próbować, żeby potem nie było, że ja jakieś zagrożenie stworzyłem. To jest tylko tak do zabawy, żeby sobie było, no. No może kiedyś jeszcze to zobaczycie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!